Dobry wieczór, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 w Jaśle. Trwa na całego. Jesteśmy na lodowisku Mosir przy ulicy Sikorskiego w Jaśle, gdzie odbywa się dyskoteka na lodowisku w ramach 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 w Jaśle. Jasielskie lodowisko również gra z nami, również wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, również łyżwiarze wspierają Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Ludzi tłum na lodowisku w Jaśle. Imprezę rozkręca DJ KB. Także, proszę Państwa, krótka relacja z lodowiska i widzimy się na Jasielskim Rynku, gdzie również odbywa się wielka impreza z okazji 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 w Jaśle. Dzieje się, widzimy się za chwilę na Jasielskim Rynku. Cześć, siema, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Tak się bawi Jasło! Woo!
Gomułka,
Szanowni Państwo, 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy trwa na całego. Jestem teraz na Jasielskim Rynku, gdzie za chwileczkę odbędą się koncerty muzyczne, będzie światełko do nieba, będą licytacje, Pozdrawiają widzowie.
Radni miasta Jasła Agnieszka Sobczyk, Tomasz Stanek, Bogusława Wójcik oraz Artur Dudek.
Tłumy przychodzi na Jasielski Rynek, tak samo dużo ludzi na
No a razem z nami jak co roku oczywiście niezastąpiony na jasielskiej wośpowej scenie on, Janek Urban, który to już finał, drogi Janku, który masz okazję prowadzić licytację właśnie u nas. A wy, mam nadzieję, ochoczo sięgniecie do portfeli, otworzycie wasze serca także i będziecie licytować. Sporo dzisiaj była mowa o policji. No proszę bardzo, mamy też naszą maskotkę, która cały czas tutaj od samego początku, od kilku godzin jest razem z nami, ale więcej w temacie pierwszej licytacji, który powie właśnie on we własnej osobie.
Ikona tych licytacji.
Do serca. Nie przeszkadza nam deszcz. Bywały takie finały, że było do 17-18 stopni mrozu, a na jasielskim rynku było gorąco. A skoro mamy taką wspaniałą maskotkę razem z panią Pawłowską, stopni policyjnych nie rozpoznaję, ale to jest chyba, nie wiem, podkomisarz, dobrze myślałem, podkomisarz, chodź tutaj do mnie bliżej z tą maskotką, chodźcie tutaj, kochani. Mamy piękną komendę, nową komendę powiatową policji na ulicy Sroczyńskiego. I zaczynamy licytację. Taki voucherek, cena wywoławcza stówa. Bardzo proszę, kto chce zwiedzić policję nie w charakterze podejrzanego? Ile? Jest 150, brawo dla pani. Walczymy dalej, kto jeszcze? Zapraszamy.
Szanowni Państwo, 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jaśle trwa na całego. Teraz pokazujemy, proszę Państwa, jakie atrakcje czekają dzisiejszego wieczoru na Jasielskim Rynku. Oprócz koncertów muzycznych, proszę Państwa. Stoiska z policją, jest z nami policja, to nie tylko prezentuje piękne stoiska, można zwiedzić stoisko policyjne, ale również czuwa nad bezpieczeństwem imprezy. Także, proszę Państwa, Można odwiedzić policję.
tak, dajcie im brawa.
W Jaśle jest również wóz strażacki, też można odwiedzić wóz strażacki, co również też obstawia imprezę, bezpieczeństwo imprezy. Są przejażdżki quadem <clears throat> ratowniczym, może ja się też przejadę. Tutaj, proszę Państwa, mamy stoiska z jadłem. Zakład cukierniczy u Zosi prezentuje takie, cześć, siema, takie słodkości, można serduszko jedno? Kosztuje. Serce bardzo ładnie zrobione. A z czego jest zrobione?
Bransoletka srebrna.
Cynamonowe, a ta masa?
Czekolada.
Czekolada różowa, próbujemy. Nie tylko serce bije, czy tam również wspiera, czy serce szczęścia, ale również może smakować.
Zawsze wielka sprawa. Ania ma wielkie serce. Piękna bransoletka srebrna, cena wywoławcza 7 dych i bardzo proszę.
Ciasteczka z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Napisane bardzo ładnie. U Zosi na słodko. W ramach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ja uciekam dalej. Szanowni Państwo, no to przechodzę do kolejnego stoiska. 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jaśle. Pyszne kiełbaski z grilla u Dobrucowej. Zakład masarski prezentuje, również gra z nami, wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, nie tylko u Zosi słodkości, ale również coś, jeżeli lubicie dobrze zjeść, no to wystarczy przyjść na rozgrzanie, na kiełbaskę do Brukowej, do Brukowej, do Brucowej. Są również przejażdżki quadem. Może się też przejdziemy. Teraz są licytacje na scenie. Za chwilę będą koncerty muzyczne. Będzie światełko do nieba. Będzie koncert. Dużo różnych atrakcji. Tutaj również Pod skałą, zajazd pod skałą również prezentuje na gorąco różnego rodzaju kanapki z ogórkiem kiszonym, z gorącą herbatą, jak to woli. Również zajazd pod skałą gra z orkiestrą świątecznej pomocy. Także proszę Państwa, zaraz się przejedziemy kładem i widzimy się na koncertach. Cześć, siema! 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 w Jaśle. Tłumy na jasielski rynek przybywają. Również grają z nami, wspierają Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, jak co roku. Szymon Konieczny, strona Facebooku KONCERTOMANIA JASIELSKA i okolice. Czekamy z niecierpliwością na koncerty, a tymczasem czekamy na kład, bo może się przejadę kładem. I również pokażę i opowiem, jak się jeździ. O, już kład przyjechał, również się przejadę za chwilę. To również nagramy. Oczywiście Straży OSP witamy, pozdrawiamy. Także siadamy na kłada za chwileczkę, bo są dużo chętnych. Także i widzimy się pod sceną. 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 w Jaśle. Trwa na całego. Pogoda dopisała. Także dzieje się.
To on jeszcze maratony zaczyna.
A życia bacik nie daje nam. Podobno ptaki wpadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeni.
Złotych po raz drugi i 150 po raz trzeci. Zapraszam. Voucherów 250 wcześniej.
Szanowni Państwo, no to wsiadam
150, brawo, brawo, brawo. 250 tu kolega wyskoczył. I to mi się podoba.
Także naprawdę fajna frajda, można się przejechać kładem
Po raz drugi. Zapraszamy.
pod okiem Straży Pożarnej. Oczywiście kółkiem po jasielskim rynku. I każdy może się przejechać. 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Również Straż Pożarna wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Również gra z nami. Również kład gra z nami. I wspiera, każda przejażdżka daje radość dla każdego. Także można i szybciej, można i wolniej, jak kto woli. Także Straż Pożarna pozdrawia i widzimy się
300, brawo, brawo, brawo! 300 złotych po raz pierwszy.
Przy scenie na koncertach, a teraz dajemy młodszym. Każdy najmłodszy może się przejechać. Bardzo dziękuję.
320 po raz pierwszy.
Przepraszam. Także proszę Państwa, takim kładem można się przejechać w ramach 34.
330, brawo dla pana.
finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 w Jaśle.
330 po raz pierwszy. 330 po raz drugi. O, tu mnie koleżanka z boczku.
I jeszcze przypominamy również w ramach 34.
350 po raz pierwszy. 350 po raz drugi.
finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jaśle można się przysiąść na tych saniach Świętego Mikołaja. Jeszcze Święty Mikołaj nie odjechał, bo Święty Mikołaj tutaj wróci po Matki Bożej Gromnicznej, żeby zabrać sanie do Laponii.
380. Brawo, Sławek. 380 po raz pierwszy. 380 po raz drugi. I 380 po raz trzeci.
Także przypominamy również pięknie oświetlone miasto Jasło, nie tylko w ramach 34.
Zapraszamy. Dobra, karmik poszedł. I będziemy zaraz, będzie się zespół już przygotowywał.
finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jaśle, ale można na co dzień usiąść do Matki Bożej Gromnicznej, dlatego śpieszcie się ludzie, jeżeli chcecie zrobić zdjęcia na saniach, bo jeszcze został cały tydzień, no i za tydzień w poniedziałek, 2 luty, Matka Boża Gromniczna.
Ale my jeszcze coś jednego w międzyczasie zlicytujemy, bo jeszcze może jakiś locik nad Jasłem i ziemią jasielską. Kto się chce przelecieć? Kto się chce przelecieć, to ja dajcie mi ten voucher, ja szybko przelicytuję.
Okres Świąt Bożego Narodzenia i kolęd trwa do Matki Bożej Gromnicznej do 2 lutego 2026.
Cena 250, cena wywoławcza.
Także proszę Państwa, idziemy pod scenę.
Cena wywoławcza. 50, 300, 350 po raz pierwszy, 350 po raz drugi. Mi jakieś srebro albo coś. Szybciutko, z jakieś srebra mi dajcie. W zespole na pewno powie.
Szanowni Państwo, 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 w Jaśle trwa na całego.
Generalnie tutaj do panów akustyków problem.
Na scenie rozpoczęły się koncerty muzyczne gwiazd polskiej muzyki rockowej. Jako pierwszy na scenie prezentuje się zespół Radion, zespół bardzo ostry, bardzo mocny, daje radość.
Także mamy minimalne problemy techniczne, za które przepraszamy, to nie jest zależne od nas.
No i ludzie się bardzo dobrze bawią na jasielskim rynku, bawią się i wspierają. Na 34. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 roku w Jaśle, a po koncercie zespołu Radion kolejny koncert, tym razem Gwiazdy Wieczoru i Światełko do Nieba.
Dobrze, czyli okej, no to lecimy dalej.
Tak się bawi Jasło, 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jaśle trwa na całego.
Mieli do syny, Chrystusa Antony, duszę rozdziomią, drugi brony. Polski padają myśli rozruba, odwrotne krzyże, do Belzebuba. Ponad kompleta wody, Rogata bestia ściąga korony, wyspa zjadła ropucha. Palić kościoły, zburzyć meczety, połamać krzyże, obalić minarety!
Państwo, tak się młodzież bawi, tak się tańczy pogo przy takiej muzyce. 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2. Tak się bawi Jasło!
Powszechnym prawem ekskomunika! Palić kościoły, zburzyć meczety, połamać, palić kościoły, połamać krzyże, obalić.
350.
Szanowni Państwo, 34.
Brawo dla pani.
finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 roku w Jaśle trwa na całego na scenie licytację po koncercie pierwszej gwiazdy wieczoru.
350 po raz pierwszy, 350 po raz drugi i 350 po raz trzeci. Kocham Jasło, naprawdę jesteście wielcy. A na chwilę muszę zejść, bo będzie teraz artyści będą grać i śpiewać.
Mamy godzinę 19:40.
No słuchajcie, po pierwsze to zróbcie hałas dla Janka za tą licytację, za kolejną fajną właśnie akcję.
Za chwileczkę koncert Gwiazdy Wieczoru, a o godzinie 20 nastąpi światełko do nieba.
Po raz kolejny, jak wspominałem na samym początku, jest razem z nami, przyznam się, ile to już lat. A teraz chciałbym, abyśmy sprawdzili wspólnie, na co jest stać jasielską publiczność.
Ludzi przybywa na Jasielski Rynek. Dużo tłumu, jest kolorowo, jest wesoło. Dzieje się w Jaśle.
Ja liczę do trzech.
Dobry wieczór! I powiedz mi, co czujesz, gdy widzisz wciąż przed sobą nieznany las, daleko stąd. Jak długo jeszcze będziesz udawać całą prawdę, bez prawdy wciąż? No powiedz to, wykrzycz z całych sił, bez ciebie jest. Powiedz mi, uwierz mi, bez ciebie. Uwierz mi, Ty i ja to światy dwa, odmienne tak. Chłód i żar, oblicza dwa różniły nas. Nie mogę dłużej zostać i nie chcę widzieć siebie w ramionach twych. To koniec nas i koniec szans. Krzyczę z całych sił, bez ciebie jest lepiej, chcę tak żyć. Uwierz mi, lepiej. Bez ciebie jest lepiej, chcę tak żyć. Uwierz mi.
Szanowni Państwo, 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 Dla całego Na scenie gwiazda wieczoru, zespół Beauty Plate.
I kochani, ta piosenka jest o tobie. Właśnie. Teraz patrzysz na mnie, ja też patrzę w twoją stronę I będę śpiewała dla ciebie.
Mamy godzinę 10 po 20, 10 minut opóźnienia, ale już za moment odbędzie się Światełko do nieba w ramach 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 w Jaśle. Na scenie pięknie gra nam zespół Beauty Plate.
Może wszystko już Może wszystko już Jesteś pewny, że
No i czekamy na Światełko do nieba. Szymon Konieczny, strona Facebook KONCERTOMANIA Jasielska i okolice.
Widzę cię, lecz niespokojny sen dławi mnie co noc. Chcę obudzić się, miasto śpi, a ja w nim duszę się. Nie chcę już żyć, chcę do ciebie biec.
Szanowni Państwo, nadeszła wiekopomna chwila.
Oczywiście, moi drodzy, a zanim ten wspomniany przez Janka Fire Show stanie się faktem, to oczywiście zgodnie z życzeniem
Na scenie wystąpił zespół Beauty A teraz już za moment, już za momencik Długo oczekiwane Światełko do nieba. 34. finał.
34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jasło. Patronat honorowy.
Światełko do nieba.
Burmistrz
Szanowni Państwo, pokaz iluminacji świetlnych Światełko do nieba w ramach 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 roku trwa na całego. Prezentację iluzji z ogniami. Za chwileczkę pewnie kolejna część koncertu zespołu Beauty Play. Wkrótce relacja i fotorelacja z tegorocznego 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 2026 w Jaśle na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. I w imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła znów za rok na kolejny już jubileuszowy 35. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w sezonie 2027 w Jaśle. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Miłego wieczoru, do zobaczenia i już kolejne zapowiedzi, kolejne wydarzenia. Cześć, siema!
Myślę, że